Możemy powiedzieć, że po pandemii ustabilizowało nam się czytelnictwo, jeśli chodzi o liczbę udostępnień. Ponad 361 tysięcy w roku 2024 wypożyczeń jednostek inwentarzowych, czyli głównie oczywiście książek, ale też na przykład płyt z filmami, płyt z książkami nagranymi, czy też materiałów innego rodzaju. Filia numer 1 to największa liczba czytelników zapisanych, tak przez wszystkie te lata, w roku 2024 również. To jest ulica Kombatantów i filia numer 14 to kolejna rekordzistka, jeśli chodzi o liczbę czytelników, ulica Wróblewskiego. I na trzecim miejscu, proszę Państwa, oddział dziecięcy w tymże budynku nad nami. Oddział dziecięcy jest finansowany przez miasto. Nowości wydawnicze, proszę Państwa, czyli ta rzecz najważniejsza, zakup książek w bibliotece tych papierowych. Zapowiadałem w styczniu tego roku, że moim skromnym marzeniem będzie przekroczenie liczby 10 tysięcy książek. Mówiłem to z taką dużą niepewnością, no bo czasy są też i lata są trudne dla instytucji kultury, ale udało nam się, proszę Państwa, te 10 tysięcy książek zakupić. Wydarzenia i ilość uczestników. 1278 wydarzeń, dużych i małych.
Od 30 sierpnia pierwsze miejsce w naszym rankingu książek zarezerwowanych jest książka Chłopki, opowieść o naszych babkach Joanny Kuciel-Fryszczak. W tym momencie 30 osób czeka na tą książkę, a mamy 10 egzemplarzy. Więc i ona od 15 miesięcy jest na pierwszym miejscu w tym rankingu, nic nie chce jej pobić.
Biblioteka złożyła wniosek do programu wzmocnienia efektywności energetycznej obiektów lokalnej aktywności społecznej. Chcemy uzyskać efekt ekologiczny i efekt obniżenia kosztów działalności biblioteki. Przede wszystkim docieplenie stropodachu, modernizacja systemu grzewczego w oparciu o hybrydowe źródło energii, wymiana oświetlenia na energooszczędne oraz budowa instalacji fotowoltaicznej wraz z magazynem energii. A wszystko to będzie spinał system zarządzania energią biblioteki.
Samorząd województwa w zakresie kultury opiekuje się, nadzoruje i wspiera 9 instytucji kultury. Są to filharmonie, muzea, oczywiście poza Gorzowską Filharmonią, która jest filharmonią miejską, teatry. Wszystko jak w naszym województwie musi być razy dwa i jest razy dwa i może dobrze, bo przez to województwo jest nasycone tymi instytucjami kultury, wydaje się w sposób dostateczny. Rocznie przeznaczamy około ponad 60 milionów złotych na koszty utrzymania przede wszystkim tych instytucji. Chcę podziękować zarządowi województwa, ponieważ ja jakby od 4 lat jestem w Departamencie Infrastruktury Społecznej, ale powiem Państwu naprawdę z wielką taką satysfakcją przyglądam się temu, jak są podejmowane decyzje co do finansowania. Wiadomo, że my nie jesteśmy najbardziej zasobnym województwem i najbogatszym, jeżeli chodzi o budżet, natomiast Nigdy nie ma większego problemu, jeżeli chodzi o dodatkowe środki na instytucje kultury. One wiadomo wymagają stale i zawsze chcielibyśmy, żeby to było na większym poziomie. Natomiast ja zauważam bardzo dobry odzew i taką bardzo duże wsparcie ze strony przede wszystkim zarządu, bo tam się to wszystko zaczyna i wielkie zrozumienie dlatego, że te instytucje kultury są ważne i potrzebne, bo wiadomo, większą splendor być może czasami przynosi wybudowanie kilku kilometrów drogi, ale cieszę się, że jest takie właśnie podejście do tych instytucji kultury.
Biblioteka organizuje bardzo wiele spotkań. To wiele spotkań z mieszkańcami województwa lubuskiego, wiele spotkań z mieszkańcami Gorzowa. To dziesiątki spotkań autorskich, wystaw, eventów dla dzieci, młodzieży, dla dorosłych. To wiele rozmów o książkach i o kulturze. I ja tutaj z całego serca chciałam podziękować panu dyrektorowi i całemu zespołowi. Bardzo wam serdecznie dziękuję, bo bez was by się to nie udało. Liczę na więcej i mam nadzieję na dalszą współpracę. Tak jak pan dyrektor tutaj wspomniał, w zeszłym roku udało nam się zakupić o wiele, wiele więcej książek i mam nadzieję, że przyszły rok będzie jeszcze lepszy.